Cześć, z tej strony Marta Warmuzińska, MEROSS Nieruchomości. Zapraszam Was serdecznie na prezentację mieszkania znajdującego się przy ulicy Gombrowicza w dzielnicy Północ. Mieszkanie znajduje się o tutaj na parterze. Jest dwupokojowe o powierzchni 34,3 m2. Zapraszam serdecznie.
Let's take it slow, fill up our tank, try to forget yesterday. The weather's hot, the beer's ice cold, tie that tube up to that boat. Pack the Yeti, rally up your friends, find some water, jump on in. And let's go, go, go and play, soak that sun up on that lake. Feeling good on a Sunday fun day. Let's go, go get carried away, grab a drink, time to party. Feeling good on a Sunday fun day. Raise your cup, leave your worries behind. Recharge your soul and forget about life for a while. Let the chips fall, fall where they may. We're feeling good on a Sunday fun day. Yes, Sunday fun day.
Widzieliście już całą prezentację mieszkania przy ulicy Gombrowicza. Opowiem Wam teraz troszeczkę o lokalizacji. Mamy tutaj szkołę, przedszkole, plac zabaw, niedaleko linię tramwajową, promenadę Niemena. Lokalizacja jest bardzo spokojna, typowo dla osób, które lubią obcować z naturą, osób starszych bądź rodziny z dzieckiem. Jeżeli chcielibyście obejrzeć to mieszkanie, zapraszam Was serdecznie do kontaktu z biurem MEROSS Nieruchomości pod numerem 730 380 372. Pozdrawiam i miłego popołudnia. Marta Warmuzińska.